Milena Rostkowska Galant, dzień dobry. Poranek w wielu miejscach przywitał nas bezchmurnym niebem. Natomiast chmury wciąż utrzymują się nad morzem, nad wybrzeżem, no i tam one szczelnie zasłaniają nam niebo. Co ważne, bez opadów. Kolejna porcja chmur niegroźnych na południowym wschodzie, a mgły wciąż nie odpuszczają w rejonie Łodzi oraz Krakowa. Temperatura od 1 do 9 stopni, wiatr słaby. W ciągu dnia chmury ze wschodu opuszczą nasz kraj. Na południu dużo pogodnego nieba, natomiast nad północną częścią kraju chmur momentami będzie przybywać, ale co ważne, nigdzie nie powinno z nich padać. Także po południu wciąż spokojnie, bo bez opadów, ale chmur więcej w północnej części kraju. A temperatura nawet do 14 stopni w Szczecinie, gdzie chłodniej, 10 w Warszawie, 11 w Lublinie. Najniższa temperatura w Suwałkach, w Olsztynie i w Zakopanem 10 stopni. Wiatr umiarkowany, na południowym zachodzie słaby i umiarkowany, a na barometrach 1012 hektopaskali. Już teraz sprawdzamy kolejne dni. Środa przyniesie większe zachmurzenie, bo tylko na południowym wschodzie przez cały dzień słonecznie, ale bez opadów, a temperatura od 11 do 14 stopni. Od czwartku piękna pogoda, dużo słońca i do 15 stopni. No i taki będzie również piątek i sobota. Dopiero w niedzielę nad zachodnią częścią kraju pojawią się chmury. Temperatura od 9 do 13 stopni. Ciśnienie stopniowo będzie rosło. W niedzielę 1007 hektopaskali. A już teraz sprawdzamy jakość powietrza. Ta jest dobra wszędzie tam, gdzie jasna zieleń na naszej mapie i bardzo dobra tu, gdzie ciemny odcień zieleni. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.